To mi się nie podoba, bardzo mi się to nie podoba. Okej, wiecie co, to chyba nie był dobry pomysł tu wejść, bo stąd już nie wyjdziemy najprawdopodobniej. Okej. Siemanko, ja jestem Dexsi i witam Was w pierwszym odcinku z najlepszej gry na świecie, czyli oczywiście Minecrafta. Tak, nie sądziłem, że kiedykolwiek ta gra się pojawi na moim kanale, ale po prostu ta gra jest najlepsza i muszę ją nagrać, ponieważ Brawl Stars powoli umiera. Widzę to po wyświetleniach i widzę to też po karcie na czasie w kategorii gry, że najwięcej jest Minecrafta, a ja tą grę uwielbiam, jest to moja gra dzieciństwa, także zaczynamy naszą ogromną przygodę z Minecraftem. I no, tryb jednoosobowy, gram tutaj bez żadnych modów, bez żadnych teksturpaków, czysty taki Minecraft ze starego dzieciństwa. Stwórz nowy świat. Nazwijmy ten świat może Dexsi, albo Dexiego seria Minecraft. Przepraszam Was za moją klawiaturę, ale jest ona mechaniczna i jest w miarę głośna, także no dobra, stwórz nowy świat i już tutaj nam wczytuję w ogóle inne wczytywanie. Kiedyś to było wszystko inaczej, ale Minecraft to jest jedna gra, która nie zmieniła się aż tak bardzo. Jakiego mamy skina? Mamy Steve'a, czyli najładniejszego skina oczywiście w grze. Nie ładniejszego skina, także witajcie w pierwszym odcinku. Boże, jaka ta muzyczka jest piękna. Tak dawno jej nie słyszałem. Spiliśmy się aktualnie na pustyni. Nie wiem, może wezmę parę kaktusów. Okej, dobra, pod F możemy dawać do drugiej ręki. Kiedyś również takiej opcji nie było. Weźmy sobie może trochę piasku. I w sumie, okej, tam mamy krowy. Niestety, krowo, będę musiał cię najprawdopodobniej zabić. Ale właśnie o to w tej grze chodzi, że trzeba przetrwać, trzeba przetrwać. Wiecie co, może najpierw sobie... W ogóle to jest spoko miejsce, wydaje mi się, że na domek, choć tego jeszcze nie wiem. Zbierzmy sobie najpierw troszkę drewna, aby móc zbudować crafting table, potem zrobić miecz i zrobić z krowami to, co muszę, aby przetrwać. Także no, dobra. Okej, pod E mamy ekwipunek. Zbierzmy sobie tutaj drewienko, crafting table. No, trochę się kiedyś grało w tą grę, więc troszkę jeszcze pamiętam. Okej, uwaga. Pierwsza moja skraftowana rzecz to będą patyki. A z tych patyków zrobimy miecz. Okej, tak się robiło miecz chyba. Dobra, a z tego miecza zabijamy krowę. O nie, wyrzuciłem go, dobra.
Cześć, krowo. I pa, krowo. Dobra. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Niestety jestem zmuszony do tego, aby Cię zabić. Okej, o dobra, owca, to się przyda na łóżeczko. No przepraszam, że musicie oglądać takie tak drastyczne rzeczy. Ale no niestety, to jest Minecraft, tu trzeba przetrwać, tu chodzi o przetrwanie. Okej, dobra. Łóżko chyba już będziemy mieli na start. Bo widzę tam dalej jeszcze parę owieczek. O, zajączki, zajączki. Ale słodkie, dobra, ich nie będziemy zabijać, bo one akurat nam nie są Ja, ale ten miecz szybko się zmarnował. Kiedyś to jakoś wolniej szło. Dobra, hop, hop. Okej. Zabijamy ją. Żegnaj. Okej, reszty nie musimy zabijać, ponieważ mamy już, że tak powiem, uzbierane na łóżeczko. Właśnie zgubiłem nasz crafting table, ale to zaraz go odnajdziemy, bo aktualnie chcę iść po konika, aby dać mu jakieś jedzonko. Chodź, koniku. Nie chcę jeść, nie wiem, jak to działa. Czy jak się wsiada na niego? Nie wiem, nie mam pojęcia. Mniejsza z tym. Musimy znaleźć nasz crafting, który postawiliśmy gdzieś niedaleko. Wydaje mi się, że jednak nie jest to jakoś strasznie fajne miejsce. Tam mi się podoba. Kurczę, no gdzie jest ten crafting? Niestety zgubiliśmy crafting table. O nie, dobra, tu jest, okej. Wiedź sobie gdzieś w tamtą stronę. O, mamy tam coś, nie mam pojęcia, co to jest. Dawno nie grałem w tą grę, ale wydaje mi się, że jest to coś fajnego, gdzie to będzie nasza pierwsza taka przygoda. Także zaraz tam zobaczymy, co tam będzie. Okej, to wygląda jak jakaś wieża obserwacyjna, coś takiego. Naprawdę nie wiem, co to jest, ponieważ nie grałem w Minecrafta bardzo długo. I no może czasem sobie grałem tam na jakichś serwerach, ale takiego typowego single player nie grałem. W ogóle na jakim trybie jesteśmy? Opcje, pole. Aha, dobra. Nie wiem, na jakim trybie jesteśmy. Jesteśmy na normalnym. Okej, kto to jest? Dzień dobry. Oni tak się witają? Wow, ale fajne pustynne króliki. Okej. Wiecie co, ja może. Ej, no czemu ten gościu mnie goni? Mi się miecz zaraz skończy. Dobra, on. Ty, on chce we mnie strzelać! Proszę mnie. Co za gość? Ej, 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 nie wolno. Nie, no nie, nie mam miecza.
Nie wolno, kolego. O, dobra, zabiliśmy, kto to jest? Nie wiem, kogo zabiliśmy, ale dostaliśmy coś z niego? No tak średnio, średnio. Ale no tutaj mnie zaczęli agresywnie, agresywnie naprawdę są ci tutaj mieszkańcy. No niestety chyba nie będzie dało się z nimi zaprzyjaźnić, ale to spokojnie. Dobra, zróbmy sobie jeszcze jeden mieczyk i może jeszcze jeden, bo wydaje mi się, że może mogą te miecze się bardzo przydać. Szczególnie, że strasznie szybko one się marnują, także zaraz może sobie powybijamy tamtych innych miłych jakże mieszkańców tej wieży. To są chyba obrońcy tej wieży, nie mam pojęcia, kim oni są, ale no już mi tutaj nie przypadli do gustu, bo gościu na mnie z włócznią, kurde, wjeżdża. No nieładnie, nieładnie, naprawdę bardzo źle się zachowali. Także, czekajcie, ja może sobie koło nich przejdę. Cześć. Dobra, no jak widać, trochę ich tu jest. To mi się nie podoba, bardzo mi się to nie podoba. Okej, wiecie co, to chyba nie był dobry pomysł tu wejść, bo stąd już nie wyjdziemy najprawdopodobniej. Okej, wiecie co, ja może jednak ucieknę, bo no to chyba jest za wcześnie na takie przygody. Jak widać, no oni są bardzo wrogo nastawieni, a ja jestem dobrym człowiekiem. No niestety, no są po prostu wrogo nastawieni. Czekajcie, ja bym w tamtą może stronę bardziej poszedł. No jak na razie niestety nie możemy atakować, można powiedzieć, takich tutaj osób, no bo jednak oni tutaj, no ich jest więcej, tak? W ogóle jak to wygląda, jak się pływa? Okej, czyli... Bo widziałem, że się tak inaczej pływa, jak gdyby. Ale to chyba jak jest głębiej, co nie? O nie, oni mnie dalej gonią. Dlaczego? Ja przepraszam was. Nie chciałem wam wbić na wasz teren. Dobra, już mnie chyba nie gonią. Odpuścili sobie. Odpuścili? Nie mam pojęcia, ale idziemy stąd, bo tu się dzieją bardzo złe rzeczy. Kurczę, no muszę znaleźć sobie jakiś fajne miejsce na domek, bo aktualnie jesteśmy w takim średnio przyjemnym klimacie, ponieważ jest tutaj bardzo ponuro, a takiego nie lubię klimaciku, także trzeba znaleźć sobie jakieś puste pole. W sumie tam było nawet ok, ale jednak nie wiem, czekajcie, dobra, chcę zobaczyć. Okej, dobra, wow! Animacja pływania! Niesamowite, dobra. Wychodzimy, ale fajnie też się to zrobiło, dobra. To się da zebrać, pamiętam, że chyba tego, no nie da się zebrać. Wow, dobra. Kurczę, no trzeba znaleźć fajne miejsce na dom, ale no nie widzę owego. Trzeba po prostu znaleźć jakieś łyse pole. Taka fajna piosenka jest.
Dobra. To może się widzimy po cięciu, gdy po prostu znajdę jakieś fajne miejsce na domek, także no. Okej, wydaje mi się, że jesteśmy koło w miarę fajnego miejsca. Niestety słyszę tutaj zombiaki i tak dalej i się boję, że mnie zaatakują. Wydaje mi się, że to miejsce może być spoko. Mamy blisko do lasku i znaleźliśmy takie łyse pole. Chyba, czekajcie, zobaczę. O, dobra, to jest idealne miejsce chyba. Zobaczcie, jak ładnie. Dobra. Wydaje mi się, że właśnie tu będzie nasz domek. Okej, przepraszam cię, krowo, ale muszę cię niestety tutaj no, wykończyć, no bo no, na tym polega Minecraft, że się zabija zwierzątka, aby przetrwać. Pamiętajcie, nie zabijajcie krów w realu. Zobaczcie, jaka biedna. Dobra, ją zostawię, bo jest słodka. Dobra, może zniszczmy sobie tutaj to drewno, aby móc zbudować deski z drewna, a potem z desek dom. Dobrze, a więc crafting już postawiony i dobra, zróbmy sobie tak. Okej, czekajcie. Siekierę. O nie, nie mamy patyków, trzeba zrobić patyki. I siekierka. O, krowa tutaj przychodzi. Mamy siekierę, moją pierwsza siekiera. Czekajcie, to jest chyba inny kolor. Wydaje mi się, że no to jest... O nie, mamy mało, mało jedzonka i sprintować nie możemy. Okej, drzewo już fajnie zebrane, ale mam wrażenie, że... O, miałem właśnie laga. Widzicie? Nie wiem, o co chodzi. Ale miałem laga, dobra. Także no, czekajcie, gdzie jest nasz crafting? O nie, ściemnia się. Musimy znaleźć nasz crafting, dobra, tu jest. I trzeba zrobić łóżko, to na pewno. Trzeba zrobić łóżeczko. Jak to się robiło? Coś takiego chyba. Tak, białe łóżko, takie szpitalne trochę, ale w przyszłości zrobi się kolorowe. Dobra. I śpimy. Mam nadzieję, że nie będzie w pobliżu żadnych potworków i uda nam się zasnąć. Ok, jest git. Także dobra. Zróbmy sobie tak. Mamy już 40 deseczek, także jest fajnie. I dobra, teraz będzie problem, bo ja kompletnie nie umiem budować domów i w tym jest problem, że kompletnie nie umiem budować tych domów. Czekajcie.
Zróbmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
11, 12, 13, 14, 15. Wydaje mi się, że jest to w miarę spoko szerokość. Czekajcie, trzeba to zabrać. Dobra. 15 może zróbmy na 7 albo na 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8. O, idealnie. To sobie rozwalimy. Także no, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Nie umiem liczyć. Raz, dwa. O, i nie mamy drewna. Ale dobra, nieważne, chyba nie umiem liczyć. Właśnie to wynika z tego, że coś mi źle wyszło. Ale nieważne, trzeba zebrać to drzewo. Okej, dobra, skraftujmy sobie już tutaj deseczki. Tak więc okej, 16 także starczy raczej na tą pierwszą warstwę mojego wspaniałego domku. Okej. I no nie, <laughs> serio. Musiałem to źle postawić, dobra. Teraz trzeba zrobić drzwiczki. Drzwiczki się, to akurat pamiętam, robiło tak. Kiedyś w ogóle jedne wychodziły, teraz są aż trzy. Także no dobra. W połowie to musimy postawić.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Okej, tutaj zrobimy coś takiego. To jest połowa. Raczej nie. Co jest ze mną nie tak? Chwilę mnie w szkole nie było, bo były wakacje i już jakoś liczyć nie umiem, nie mam pojęcia. Dobra. To jest połowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Czyli musimy tutaj jeszcze zrobić jedne drzwiczki i będzie idealnie. Serio, no nie. To mnie wkurza w Minecrafcie. Dobra. I jest git. Jest teraz gites majonez. Wiecie co, zróbmy sobie tak, że zabierzmy to i tutaj damy sobie, wiecie, jeszcze nie przerobione drewno, jak gdyby. Dobra. Wszystkie narożniki zniszczone i idziemy może... Kurczę, no nie ma tutaj w pobliżu... Dobra, tam jest to drewno, o takie. Nie, no tam też nie. Nie, to jest to... Dobra, chyba to jest to samo, nie wiem. To mi się wydaje, że jest to samo co to, ale nie jestem pewny na 100%. Ale mam taką nadzieję, że tak jest, bo jeśli nie, to słabo. Idziemy sobie teraz to popostawiać, tylko chyba mi tego nie starczy. Gdzie ja to mam? Dobra. No na pewno mi tego nie starczy, ledwo co na jeden filar. Raz, dwa, trzy, na trzy chyba. No na trzy wydaje mi się, że jest ok. Raz, dwa. Lecimy pozbierać drewno, bo mamy go naprawdę bardzo mało. Okej, teraz już nam raczej powinno na spokojnie starczyć. Niestety już nie mam jedzonka, także muszę sobie tutaj zjeść surową baraninkę. Mniam, mniam, mniam. I teraz powinno na spokojnie starczyć, ok? Raz, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. I dobra, tak to się na razie prezentuje. Zobaczmy to z daleka. Okej, wydaje mi się, że jest nawet okej. Tylko chyba jest taki problem, że powinniśmy to zrobić o jeszcze jedno wyżej. I teraz będzie na pewno już bardzo dobrze. I mam nadzieję, że w tym odcinku uda nam się skończyć, w sensie skończyć, no coś tam zrobić z tym domkiem, że zamurować go. I dobra, trzeba to zamienić na... O dobra, tutaj to mam. I trzeba budować, budować. Dobrze, powoli kończymy drugą warstwę. Mam nadzieję, że starczy nam drewna. Okej, starczy na skończoną drugą warstwę. Także tak to już się prezentuje tutaj. I wydaje mi się, że jest to już nawet git. Wiecie co? Przydałoby się może pokopać trochę. Aha. Czekajcie, gdzie by zacząć kopać może? Nie, najpierw trzeba w ogóle zrobić drewniany kilof. To jest tutaj najważniejsze, ale okej, nie starczy mi drewna. Także idziemy pokopać. Jakie pokopać? Porąbać drewna, bo mamy mało. I mam nadzieję, że uda nam się znaleźć jakieś początkowe żelazo, węgiel i tak dalej, i tak dalej. Dobra, także wykopaliśmy drewno. Jej, zrąbaliśmy drewno i w ogóle ja się boję tej gry, bo ta gra serio jest straszna. Ja tam sobie rąbię drewno i tam takie dźwięki, jakby ktoś niszczył trawę i normalnie pomyślałem, że to Herobrine. Nie no, oczywiście żartuję, ale serio, ktoś normalnie niszczył trawę. Nie wiem, może to owca jadła, ale wystraszyłem się na początku, tak serio teraz mówię. Taka cisza, mam smutną muzyczkę w słuchawkach i to nagle ktoś niszczy trawę, ja rąbię drewno. Także ta gra jest straszna. W ogóle co ja robię? Robię coś takiego. Dobra, miałem zrobić... Okej, kill off, dobra. Pierwszy kill off w dzisiejszym odcinku, w tej serii. Zaliczone. Zrobiliśmy pierwszy kill off, dobra. Spróbujemy na razie pokopać sobie tutaj. Tak na szybko. Dobra, może jednak nie tutaj. Może jednak tutaj. Okej. Pamiętajcie, nigdy nie kopcie się pod siebie, bo skończycie tak jak ja zaraz, bo pewnie spadnę do lawy. Nie no. Raczej nie spadnę, ale nie kopcie się raczej... Okej. Jakieś lagi dziwne. Nie kopcie się raczej w dół. Dobra. Musimy znaleźć węgiel przynajmniej. To bym chciał bardzo znaleźć, bo bez węgla w sumie nic nie zrobimy. Nie no, zrobimy coś bez węgla, ale lepiej mieć węgiel niż go nie mieć, co nie? I no dobra. Wydaje mi się, że tak z 30 kamienia wykopiemy i starczy. Także ja wam dam teraz przyspieszone tempo, jak będę to kopał.
Dobrze, także wykopałem 30. Możemy sobie tutaj to, można powiedzieć, zadirtować. Okej, może ja to rozwalę, żebym wiedział, że tu właśnie kopałem. Okej. I chodźmy się przespać, bo się robi noc. Dobra. Teraz musimy... Co my musimy zrobić? Kurde, nawet nie wiem, co my musimy zrobić. Zróbmy może na pewno patyki. Zróbmy drewnianą siekierę, aby nam łatwo było po prostu ścinać drewno, a drewno będzie nam potrzebne, żeby zbudować dom, a dom będzie nam potrzebny po to, żeby było ładnie i żebyśmy mieli ochronkę. Okej, jabłko, jabłuszko, patyki, sadzonki. Nie mam pojęcia, co tu robią patyki i sadzonki, ale w sumie mnie to nie obchodzi. Fajnie, że są. I dobra, rąbiemy drewno, bo mamy teraz fajną siekierkę. Ogólnie będę się też starał grać całkiem sporo poza odcinkami, aby po prostu tutaj było widać z odcinka na odcinka, z odcinka na odcinka, z odcinka na odcinek jakiś taki postęp, także no będę się starał trochę grać poza odcinkami. Chcę, żeby te odcinki mniej więcej trwały tak po 20 minutek. Potrzebuję piasku. Piasek jest dopiero tam. I to jest słabe. To jest bardzo słabe. Więc pozwólcie, że ja pójdę po piasek. I w sumie... Okej, w ogóle wow, tam jest sporo piasku, tam jest pustynia. Ja przyszedłem gdzieś stamtąd chyba. Albo stamtąd, nie wiem. O, tam jest ta wieża, chyba to jest ta? Gdzie byłem? Nie, to nie jest ta, to jest chyba jakaś kolejna, ale pójdźmy sobie tutaj po piasek. Okej, on jest tutaj bliziutko, także nie musiałem nigdzie daleko chodzić. No, tylko trochę mało jest go tu. Okej, jakaś straszna muzyka. Jeju, się boję Minecrafta, ta gra jest serio straszna. Weźcie Minecraft, nie tak nie straszcie, bo ja się czuję, jakbym grał, kurczę, jak w jakiś horror na VR, o nie, powietrze. A nie jak w grę od 3 czy tam 7 lat. Już ten domek powoli jakoś wygląda. Kurczę, no trzeba sobie tutaj trochę zjeść. Ogólnie, jak widzicie, zrobiłem piecyk, w którym przypala nam się ten piaseczek. Niestety aktualnie nie mam węgla, więc muszę to robić drewnem. A drewno się szybko marnuje, także to akurat jest słabe. Dobra, może lećmy z dalszym budowaniem naszego pięknego domeczku. Dobra. Kurczę, dach chyba, w sensie sufit, dach będzie z kamienia. I zrobimy taki ze schodków, taki wiecie o co mi chodzi. Wydaje mi się, że to będzie w miarę spoko wyglądało. Okej, i zaraz w sumie już skończymy trzecią warstwę. I to będzie już przedostatnia warstwa.
Okej, już trochę tej szyby nam się przepaliło. Czekajcie, to można zamienić na... Czekajcie, o, dobra, 16, nice. Także zrobimy sobie tutaj takie okienka. Spróbujmy zrobić tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Albo dobra, zróbmy po prostu to do dwóch tych. Jeszcze jeden, ok. I to będzie takie duże okno. Takie duże, duże, duże. Ok. Tu zróbmy sobie takie podwójne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No to spróbujmy zrobić tutaj potrójne. Ok, ogólnie sorry za dźwięki, ale samolot mi tutaj startuje, bo mieszkam koło lotniska. Dobra, o, będzie parzyście. Ok, jest git. O, akurat nam starczy, dobra. Przepaliło się to? Ok, trzeba jeszcze trochę drewna włożyć. Dobra, mamy 4, czyli musimy jeszcze chwilę zaczekać, aby nam się zrobiło więcej szkiełka. Dobra, okej, możemy już tutaj zrobić teraz 16 tych szyb, bo to jest szkoła, to jest szyba, okej. I wydaje mi się, że tutaj postawimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli zróbmy podwójne o tutaj, dobra. Tu mamy potrójne, tu będą podwójne, więc będzie to się wszystko ładnie zgrywało. Dobra. Mam nadzieję, że wkrótce z tego domku zrobi się ogromna twierdza i w ogóle będziemy mieli... Czemu te drzwi się tak źle otwierają? Będziemy mieli diamenty i tak dalej, i tak dalej, ale to spokojnie w przyszłości. Będę starał się, tak jak już wcześniej mówiłem, grać poza odcinkami, aby no po prostu było to bardziej ciekawe, bo na początku, jak widzicie, no nie jest to zbytnio ciekawe, bo zbieramy drewno, budujemy domek i tak to wygląda. Dobra. Wiecie co? Trzeba zrobić skrzynkę, to też jest ważne. Skrzynkę się robiło tak. Hop. Postawmy skrzyneczkę i tutaj schowajmy różne niepotrzebne rzeczy, albo wiecie co, to sobie zasadzimy. I w sumie zasadzimy to sobie i będziemy kończyć nasz pierwszy odcinek. Ja pogram sobie poza odcinkami, więc w następnym filmie mam nadzieję, że będzie się tutaj już to dużo bardziej rozbudowane i tak dalej, i tak dalej. Okej. I tutaj. Także ja już się będę z Wami żegnał. Czekajcie, stańmy sobie tutaj tak ładnie przed domem. Dobra, F5. Hop, tutaj stańmy tak. O, coś takiego. F5, F5. Nie. O, coś takiego chyba. O, dobra, dobra. Jest git. Także no, ja już się będę z Wami żegnał. I co? Lajkujcie, subskrybujcie następnego materiału z Brawl Stars bądź z Minecrafta, bo Minecraft jest fajny. I co? Cześć! Pa!